Siemaneczko, na kanale KrzychuTrenuje. Jak widzicie, jeden słup już stoi. Minęło półtorej tygodnia i tak jak mówiłem, element, który jest do wymiany, przyszedł, ale spójrzcie na to, jak przewoźnik DPD szanuje przesyłkę. No, szczerze powiem, aż dziwne, że to dojechało. Także co? Zabieramy się za bramę, a zanim się jeszcze zabierzemy, to został jeszcze jeden smaczek do spróbowania. Swoją drogą, ostatnio jak było tak naprawdę, naprawdę ciepło, to ten zielony o smaku jabłka był mega sztosem, a ten o smaku już nie pamiętam czego, ale był no mdlisty taki, no niedobry. Także próbujemy tego. Otwieramy bestię i zaraz mówię wam, jak to smakuje. Tak smakiem przypomina mi jakąś przedtreningówkę. Nie jest najgorszy, ale jednak te zielone jabłuszko wygrywa. Także to jest kolejny, który pewnie w połowie zacznie mi się nudzić. Idziemy składać. A, żeby jeszcze złożyć, to wypadałoby wziąć narzędzia. Także co? Ale kapuszki. Widać, nie ma biedy. Także co? Bierzemy skrzyneczkę i trzeba się brać. Tak się zmienił korytarz. Tutaj sobie zrobiłem regał z drewna, blat. Oczywiście trzeba jeszcze dociąć, tu doszlifować. To już robiłem, żeby sobie ogarnąć, zanim przyjdzie mi paczuszka. Ale myślę, że fajnie wyszło to w drewnie. Tutaj elektryka prąd nie tyka, sobie trzeba dokończyć. Dajcie znaka, czy wam też się podoba takie elementy drewniane w swoim mini warsztaciku. A ja zabieram się za składanie. Tak, dla nowych widzów w ramach przypomnienia, jaki błąd wystąpił. Jak widzicie, forma prawidłowa, forma nieprawidłowa i dlatego też półtorej tygodnia słup sobie stoi, a ja trenuję na tamtym. Swoją drogą naprawdę szczerze mega polecam ten sprzęt. Sami zobaczycie na filmach, że będzie tutaj bardzo długo, bo jest rewelacyjny. Także już nie mogę się doczekać, aż powstanie cała, bo obecnie trenuję na jednej stronie. Jestem mega zadowolony, także przechodzimy do składania.
Ostatnia zapinka, jak zwał, tak zwał, skręcana i za chwilę będziemy mogli ustawiać sobie bramę i będzie dzisiaj trenowany na całości, a nie tylko na połówce, bo jak wiecie, było to moje takie mini marzenie do siłowni. Uważam, że jest to najlepszy wybór względem domowej bramy, jaką można w ogóle wybrać. Myślę, że żadna inna firma nie ma tutaj podejścia, a uwierzcie, że mam sporo znajomych, u których mogłem sobie sprawdzić innych firm podobne. Na pewno domyślacie się, o jaką firmę chodzi. Także uważam, że jest to najlepsza opcja. Składamy dalej. Także co? Brama złożona i myślę, że prezentuje się naprawdę rewelacyjnie. Jak na razie stabilna, stoi na czterech podporach, także ma na czym się utrzymywać. Jestem bardzo zadowolony z tej bramy, polecam ją każdemu, kto ma w domu kawałek miejsca. Uważam, że taka brama plus ławka, oczywiście regulowana, jakieś tam dodatkowe akcesoria wystarczą na trening taki lekki dla kogoś, kto nie dźwiga ciężarów. Oczywiście jakieś skręcane hantelki i macie tak naprawdę komplecik. Świetne rozwiązanie, naprawdę mega płynnie chodzi. Jest zastosowane sporo kółek, także naprawdę rewelacyjny produkt. Jeśli miałbym jeszcze tutaj się do czegoś przyczepić, to jak na razie nie mam do czego. Tutaj pod każdym kątem, jaki byśmy chcieli, mamy tutaj pełen komfort. Oczywiście regulacja, gdzie chcemy sobie zatrzymujemy. Jest to naprawdę świetne rozwiązanie w wielu ćwiczeniach, ale to będziecie na bieżąco obserwować, to będziecie widzieć, jak na niej trenuję. Oczywiście popełniłem błąd, ale to taki bardziej wizualny. Ten słup dałem na odwrót. Teraz tu mamy regulację z tej strony, a tam mamy z tej strony, czyli jedną z prawej, drugą z lewej. Oczywiście to nie przeszkadza w treningu, jest to tylko regulacja. I no co, widzimy się już na treningu w przyszłym filmie w tym tygodniu. Mam nadzieję.
Więcej o bramie będziecie z czasem się dowiadywać, bo być może odnajdę jakieś minusy. Jak na razie na szczęście ich nie ma. Brama jest dość potężna, także robi wrażenie wizualne, ale dla mnie najważniejsze jest to, że chodzi świetnie i jestem naprawdę mega, mega zadowolony. Także trzeba by było zrobić aktualizację siłowni. Widzimy się już, tak jak mówiłem, w kolejnym odcinku i coś więcej pogadamy. Trzymajcie się, hej!